Halo? Proszę pana, ja chciałbym, żeby radiowóz przyjechał natychmiast.
Przez ostatnie 4 dni zmontowałem 15 filmów, co pewnie po mnie widać. Generalnie myślałem nad wieloma rzeczami dotyczącymi mojego składu. Przy okazji jest godzina 8:24 i nie spałem od, nie wiem, 24 godzin prawie.
Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku FIFA 20 Ultimate Team. Słuchajcie,
Ej, u siebie jesteś?
Przepraszam.
Ja mam największego farta na ziemi. Jeżeli chodzi o gry, w które nie gram. Jeżeli chodzi o gry, w które gram, mam pecha. Jak każdy, nie? Już się otwiera, nie? A co ty chcesz? Kogo byś chciał? Powiedz mi, kogo byś chciał, ja to zrobię dla ciebie.
Chciałbym Ronaldo albo Ronaldinho, albo kogoś, kto ma dobrą flagę.
Okej, dam ci.
Proszę. Nie. Nie.
Wiesz, co to jest?
Znaczy się... No ja zgrywałem. Nie! Mogło być gorzej, mi się wydaje, bo... Czekaj, pokaż. No w sensie...
Mogło być gorzej.
No chujowo, no. Strzelamy brameczkę, Richarlison. Uuu, ależ będzie asysta. Przynajmniej będzie asysta. Overmars. Overmars. A niech będzie asysta chociaż.
Czerwona kartka.
Uuu, proszę państwa, kłopoty. A już się witał z gąską. Już tutaj jakieś 3-1, a tutaj jeszcze rzut wolny.
Jest to czerwona kartka, w konsekwencji czerwona.
Tak nie wolno! Pobite gary! To nie jest fair.
Są ekrany, teraz proszę niebieskie flary. Nie, ale są ekrany, jest już plus, jest już plus. Anglia, Pickford, tak jest, Pickford niestety nie jest Team of the Season, ale są to ekrany, także powoli wkraczamy na tę ścieżkę lepszą, lepszą, gdzie już właśnie są ekrany. Czy Damian właśnie trafił ikonę? Damian trafił ikonę. Henry Prime.
W sensie, nie boli mnie dupa. W ogóle.
Maści na ból dupy. <laughs>
Kurde, to jest takie dziwne, jak jest ktoś jeszcze obok oprócz mnie, to co ja mam powiedzieć wtedy?
Pierwszy raz masz na kanale gościa?
No, nie wiem, czy ty będziesz pierwszy w kolejności, ale...
Trochę czuję się opluty. Czyli to są te klipy, które śmiesznie montujesz i dajesz do intro.
A, nie wiem. Jak zrobisz coś śmiesznego, to może dam.
Jakiś odgłos postaram się wydać.
Ziobro
Z brudnymi butami wbijam się tobie na stół. Jedyny dźwięk, jaki wydajesz, to Minecraft Steve. Będę dla ciebie tym, co u każdego zawsze budzi wstręt. Doliczona minuta? Strzelcem bramki? Mamy wygrane 6-9. Wiesz, co to oznacza?
Rucha.